Dzień dobry Państwu, przy podcastowym mikrofonie Piotr Karol Suszczyński. Zachęcam do wysłuchania kolejnego odcinka mojego podcastu. Tym razem na tapet wezmę sobie piosenkę Sanah pod tytułem Marcepan, ale nie, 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 nie będzie to interpretacja piosenki, chociaż ostatnimi czasy zauważyłem, że interpretacje piosenek na moim kanale cieszą się dość dużym powodzeniem, jednak tym razem wezmę sobie na tapet piosenkę Sanah pod kątem reklamowym, pod kątem lokowania produktów, ponieważ ostatnimi czasy piosenka ta wywołała niemałą dyskusję w sieci, mianowicie jeden z redaktorów naczelnych radiostacji, polskich radiostacji, postanowił tę właśnie piosenkę Marcepan mm, usunąć z radiowej playlisty, ponieważ według niego gorszyła młodych słuchaczy. I właśnie w tym odcinku chciałbym podzielić się z wami moją refleksją na ten temat, co na ten temat sądzę i jestem też ciekaw, co wy na ten temat sądzicie, także jeżeli oglądacie to na YouTubie, to zachęcam do tego, żebyście pozostawili komentarz pod tym nagraniem. Tak więc do dzieła. A żeby jeszcze bardziej przybliżyć wam um, całą tę sytuację, przytoczę w jednym z artykułów prasowych fragment wypowiedzi pana redaktora naczelnego z Radia Elka na ten temat właśnie a propos piosenki Marcepan. Otóż, cytuję. Jest siódma piętnaście, słucham naszego radia i słyszę, że właśnie nadajemy Sanah. Wiem, że o tej porze są przy odbiornikach młodzi ludzie, dzieci, a z radia dostają przekaz, który opowiada o paleniu konkretnej marki papierosów. I tak cztery razy w tej piosence. Podjąłem więc decyzję, że zdejmujemy utwór z anteny, opisuje w rozmowie z portalem wirtualne media kropka p l Arkadiusz Wojciechowski, redaktor naczelny Radia Elka. Sam utwór jest bardzo skoczny, bardzo fajny. Muszę przyznać, że tutaj akurat Sanah udał się ten utwór. O ile nie jestem przekonany do jej interpretacji poezji, tak ta piosenka jest po prostu, można powiedzieć, takim radiowym majstersztykiem, tanecznym, można so-, nóżka sobie chodzi, można sobie posłuchać w radiu, w drodze do pracy, albo podczas wykonywanej pracy, jak to woli. W każdym razie sama piosenka jest super i tutaj nie ma się do czego przyczepić. I teraz pytanie brzmi, czy to jest piosenka idealna na poranek? To jest oczywiście kwestia gustu. Ja miałem okazję pracować w rozgłośni radiowej i także układać playlistę utworów na cały dzień. I tutaj nie ma takiej idealnej recepty, która piosenka powinna być nadawana rano, a która powinna być nadawana wieczorem. Nie ma czegoś takiego. To jest wszystko kwestia gustu. Niektórzy bardziej budzą się przy piosenkach takich wolniejszych, a niektórzy wolą coś bardziej takiego dynamicznego, coś co pobudza do życia lepiej niż kawa. Natomiast jeśli chodzi o lokowanie produktów, no to tutaj muszę się z panem redaktorem naczelnym nie zgodzić, bo takich piosenek Jest multum piosenek, które lokują różnego rodzaju produkty, od kawy po Coca-Colę i nie zawsze są to zdrowe produkty, umówmy się. I tych produktów nie brakuje zarówno w piosenkach polskich, jak i angielskich. Poza tym, czy młodzi ludzie słuchają radia rano? No ja wiem jedno, że teraz mamy czas, erę podcastów, erę y, streamingu i teraz młodzi ludzie chyba niekoniecznie chcą tak bardzo słuchać radia. Znaczy mogę się mylić, no niektórzy może sobie tam puszczają rano radio, jakieś swoje ulubione, ale generalnie nie trzeba teraz słuchać rana, rano radia, bo można je po prostu, można piosenki słuchać również na Spotify, na Apple Music, na Deezerze, nie wiem czy Deezer jeszcze w ogóle istnieje, na Tidalu i tak dalej, i tak dalej. Także dzisiaj nie ma czegoś takiego, że piosenki są tylko w radiu, więc takie działania na pewno nie spowodują, że młodzi ludzie nie będą sięgać po papierosy czy po alkohol, to w ogóle odpada. Pomijam już fakt, że w innych mediach promowane są różne używki, na przykład alkohol. Ostatnio widziałem reklamę alkoholu promowaną przez znanego aktora Bogusława Lindę i tutaj przelewa sobie z kieliszka do kieliszka i ta reklama pojawia się wszędzie, nie tylko o rannych porach, ale również wieczornych i odwrotnie. Umówmy się w ogóle z tym, że to jest nasza popkultura. Coca-Cola to jest popkultura. Alkohol, whisky to jest popkultura. To wszystko jakby jest naszą kulturą, bycia, obycia i tak dalej. Nie wiem, czy jest sens udawać, że tego nie ma, albo że to jest dla ciebie zakazane. Tak więc nie uważam, że ograniczanie piosenek o papierosach czy alkoholu z samego rana sprawi, że młodzież nie będzie sięgać po używki. Bardziej tutaj widzę nadzieję w po prostu w edukacji, w edukacji związanej właśnie z tym, jak wygląda to wszystko, jak wygląda proces brania takich używek i jakie są konsekwencje brania takich używek. I bardziej tutaj widzę edukację niż, niż takie cenzurowanie piosenek, bo tak samo moglibyśmy cenzurować filmy, tak samo moglibyśmy cenzurować gry komputerowe, a to kompletnie nic nie da. Jakby jeżeli dla człowieka coś się zabierze albo ocenzuruje, to człowiek i tak będzie chciał to zobaczyć, i tak będzie chciał to obejrzeć, i tak będzie chciał tego posłuchać. Także ciekawość zawsze zwycięży, nawet wśród młodych ludzi, którzy również nie obce są im różnego rodzaju używki i tutaj nie ma o czym mówić, tutaj nie ma czego tutaj, nie jest to temat tabu w każdym razie, także nie ma co tutaj ukrywać, że, że, że tak nie jest. Także wydaje mi się, no, że tutaj to był nietrafiony pomysł, żeby ocenzurować taką piosenkę z samego rana. Um, Ja rozumiem, jeszcze miałbym pewne wątpliwości, gdyby ktoś chciał, nie wiem, z samego rana ocenzurować e, niektóre piosenki Nocnego Kochanka. Pozdrawiam fanów Nocnego Kochanka. Ja nie jestem fanem, ale lubię niektóre ich piosenki. Natomiast w tym wypadku Sanah, czy aby na pewno, no tutaj bym się jednak zastanowił. Widzę natomiast pewną tendencję, jeśli chodzi o piosenki, polskie piosenki. Mianowicie, nie wiem, czy to jest tylko takie moje wyobrażenie, moje zdanie na ten temat, natomiast coraz bardziej zauważam to, że coraz bardziej piosenki stają się takie płytkie. To znaczy, co mam na myśli? Nie mam nic do piosenki Sanah, natomiast wydaje mi się, że teksty piosenek, może tak, teksty piosenek stają się coraz bardziej takie płytkie, to znaczy coraz częściej nawiązują do naszego życia i nie ma w tych tekstach takiej poezyjności, nie ma takich jakichś ciekawych porównań, tak? Zazwyczaj mamy takie obrazki z życia. Oczywiście obrazki z życia są najlepsze, bo są nam najbliższe, wiadomo. Jakby z, z marketingowego punktu widzenia jak najbardziej takie obrazki z życia są spoko. Natomiast z punktu widzenia takiego poetyckiego, można by rzec, no to nie są obrazki, które w jakiś sposób pobudzają naszą wyobraźnię. To nie są obrazki, które gdzieś tam dotykają naszego serca. Są nam bliskie, ale to są tylko obrazki. Jakby zauważyłem, że piosenki składają się głównie z takich slajdów, z takich obrazków, z takich scenek z filmu. I nie ma w tych piosenkach nic poza tym. Nie ma takiego przekazu, który zastanawiałby nas, który zachęcałby nas do myślenia. I ja wiem, ja wiem, są tacy puryści, którzy stwierdzą, że piosenki radiowe nie mogą takie być, bo muszą być proste, muszą być chwytliwe, muszą być takie przyjemne do słuchania, takie, żeby nam się obiło o uszy, żebyśmy mogli je sami zaśpiewać pod prysznicem. Ja to rozumiem. Natomiast wydaje mi się, że czasami odczuwam taki przerost formy nad treścią, taki przerost tych lokowań produktów, ale nie dlatego, że one w jakiś sposób coś promują, że szerzą jakieś, jakieś złe nawyki. Nie. Bardziej chodzi mi o to, że mm, coraz więcej jest takich prostych nawiązań, właśnie typu Netflix, Malboro, wódka, whisky, Jameson czy cośkolwiek innego, kolońska, szlugi, ale nie ma w tych piosenkach, nie ma w tych slajdach czegoś więcej. Nie ma tej poetyckości. Um, żeby wam to jakoś zobrazować, puśćcie sobie piosenkę, na pewno ją znacie, Sanah i Grzegorza Turnaua, Sen we śnie. Ja wiem, że to jest na podstawie wiersza, natomiast to jest właśnie poetyckość. To jest rysowanie, malowanie słowami. Natomiast jestem w stanie uwierzyć w to, że akurat ta piosenka Sanah właśnie była takim obrazem filmu. Klip do tej piosenki jest inspiracją filmu Mężczyźni wolą blondynki z Marilyn Monroe. Więc być może Sanah chciała w tej piosence zobrazować taki kadr z filmu. Chciała pokazać taką filmowość w, tym, w tej piosence, taką, taką scenę filmową chciała przedstawić w tej piosence. Więc jestem w stanie w to uwierzyć, że tak właśnie było. I wtedy nie mam żadnego z tym problemu. Natomiast moja ogólna uwaga jest taka, że dzisiejsze piosenki, współczesne piosenki coraz mniej malują, a coraz więcej odtwarzają, to znaczy odtwarzają naszą rzeczywistość. I spoko, fajnie, to jest nam bliskie, ale mm, to nie sprawia, że te piosenki jakoś zapadają nam w pamięć. My codziennie jesteśmy bombardowani wieloma kliszami, wieloma slajdami naszego życia. Widzimy różne obrazki, oglądamy świat z każdej strony, czy to gdy jedziemy samochodem, gdy, gdy jedziemy autobusem i tak dalej, i tak dalej. Obserwujemy, widzimy, co się dzieje i widzimy te klisze przed oczyma, prawda? I to jest właśnie to w tych piosenkach też, tak? Pamiętam, że pierwszym takim prekursorem takiej obrazowości, takiej kliszy był Taco Hemingway, gdzie też w swojej, na tej swojej płycie opisywał Warszawę, w tej pierwszej swojej płycie opisywał Warszawę, opisywał metro warszawskie i tak dalej, i tak dalej. Takie prozaiczne sceny życia i to była taka proza życia, to było takie nam bliskie i to było urocze. A teraz stało się to trochę takie już oklepane, no bo jakby nie było, my wiemy, jaka jest ta rzeczywistość i my nie potrzebujemy jej kopii, nie potrzebujemy jej zarysu, bo my ją widzimy na co dzień. W tych piosenkach współczesnych nie ma takiej, takiego kolorytu, nie ma takiego malowania, nie ma takiej poetyckości. Oczywiście nie mówię, że we wszystkich piosenkach, bo są wyjątki, ale w takiej większości, większości to widzę, właśnie dostrzegam ten trend, że bardziej jest opisywana jakaś konkretna scena z życia niż um, coś, co by było snem, coś, co by było takie bardzo takie poetyckie, coś, co by zachęcało nas do przemyśleń, coś, co by nas zachęcało do takiego wręcz mm, oddania się tej nirwanie, tej, tej, tej nierealnej scenie, tak, żeby gdzieś, gdybyśmy siebie też widzieli w tej scenie. Także to jest bardzo takie istotne, więc tego mi brakuje. Natomiast jeśli chodzi o y, Sanah i Marcepan, piosenka pięć, pięć plus jak najbardziej, klip też bardzo fajny, bardzo dynamiczny, ładny. A jeżeli chodzi o to, czy piosenka powinna być puszczana w radiu w godzinach porannych, to y, jako radiowiec, były radiowiec, stwierdzam, że wcale tak nie musi być.
To znaczy nie uważam, że piosenki powinny być ocenzurowane, nie uważam, że nie mogą być puszczane z rana, ponieważ młodzi ludzie słuchają rano piosenek w radiu. Ja zauważam, że młodzi ludzie słuchają piosenek na YouTubie albo na Spotify, kiedy jadę autobusem. Nie widzę nigdzie odtwarzacza Radia X. Także, ale to tylko są moje obserwacje, może się mylę. I to tyle ode mnie. Dziękuję Wam za wysłuchanie tego podcastu. Dziękuję Wam za wysłuchanie tego odcinka. Mam nadzieję, że zachęcił Was do dyskusji, do przemyśleń. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału na Spotify, na YouTube, a także na Apple Podcasts. Ostatnio powiedziałem Apple Music, ale to nieprawda, bo wszystkie podcasty można wysłuchać na Apple Music. Przepraszam, na Apple Podcast, znowu się pomyliłem. Także zachęcam Was do tego, żebyście zasubskrybowali mój kanał. Dajcie też znać, czy Wam się podoba, na przykład na YouTubie, poprzez łapkę w górę bądź w dół, bo może się też Wam coś nie podobać, też koniecznie dajcie znać. No i życzę Wam miłego dnia, miłego wieczoru, w zależności od tego, kiedy tego słuchacie. Trzymajcie się ciepło i słuchajmy polskich piosenek, słuchajmy polskiej muzyki, ale też bądźmy wobec nich krytyczni, bo w ten sposób również wspieramy dobrą muzykę i ten, w ten sposób też decydujemy o tym, czego chcemy słuchać w rozgłośniach radiowych, ale również na platformach streamingowych. Trzymajcie się ciepło, cześć!